tysiąc dwieście euro plus oczywiście te nagrody bounty, czyli za wyeliminowanie przeciwnika dostajemy tyle, ile on zebrał przez cały turniej. To jak się domyślam, te żetony, które leżą przed linią, tak? To jest bounty?
Tak, to jest bounty. Bounty wygląda tak, że y, po wyeliminowaniu pierwszego zawodnika po, y, to jest dwieście pięćdziesiąt euro i połowa tej kwoty, czyli sto dwadzieścia pięć euro, to jest już zarobek tego zawodnika, który wyeliminował przeciwnika, a sto dwadzieścia pięć euro zwiększa jego bounty, jest dokładane właśnie do, do tych żetonów, które tutaj widzimy.
Czyli pół tak jakby można schować, a pół zostaje przed nami, tak?
Tak, pół zostaje przed nami, czyli to bounty rośnie, tak? W momencie jak ktoś wyeliminuje i później w momencie wyeliminujesz tego pierwszego zawodnika, doliczasz te sto dwadzieścia pięć i znów jest dzielone na połowę, czyli to cały czas mocno rośnie. W tym momencie tutaj za najlepszych, pewnie za y, Dulibor to można zgarnąć, być mo-, ciężko to jakby przeanalizować, bo nie wiem ilu osób wyeliminował, ale może być to, tak, to są setki.
Mhm. Bo to są te żetony cashowe, tak? Czyli te białe to są setki, a te jeszcze niżej to są jeszcze większe?
E, tam są pięćsetki, więc, e, więc nawet koło tysiąca e, albo nawet więcej euro za eliminację jednego zawodnika, tak?
To on ma bardzo dużo. Jak myślę, że nie więcej, bo on ma... Tak.
Czyli tak jak tutaj e, mówiliśmy, ostatnia osoba, która odpadła, zgarnęła dziewięćset pięćdziesiąt euro, a za eliminację jednego zawodnika mogłaby otrzymać większą kwotę.
Mhm.
No taki to jest turniej.
Tak, czyli to jest taki turniej, gdzie często ktoś, kto odpadnie wcześniej, ale zdobył tych bounty dużo wcześniej więcej, no to na przykład za piętnaste miejsce można wygrać czasami więcej niż za jakieś piąte, tak? Wiadomo, że nie zawsze, ale często tak jest, że jeżeli w takim turnieju nie udaje nam się kogoś wyeliminować, to to miejsce, dopóki nie jest bardzo wysokie, to nie oddaje tak bardzo czasami jak te bounty.
Tak, no i też e, w takim, w takim turnieju jest zazwyczaj mniej płatnych miejsc niż byłoby, gdyby nie było tego buildera, czyli jakby większą, tak.
Tak, no bo tutaj pula się dzieli prawie na pół, tak? Czyli połowa jest na te nagrody za głowę, a tutaj widzimy, że Kala Maciej kontynuował swoje, swoją taktykę, żeby otwierać akcję i z dziesięć sześć tutaj dołączył na small blindzie.
Yy,
Dula Daribor tylko przeczekał, z walet dziewięć to był taki układ, widocznie uznał, że jest mocno grywalny, nie, nie trzeba z nim na siłę przeciwnika wyrzucać i Maciek tutaj c-betem na stole z asem, którego nie trafił w ogóle tego stołu, wyrzucił przeciwnika, czyli pokazuje, że nawet przeciwko temu największemu stackowi się potrafi przeciwstawić, więc wydaje mi się, że Maciek tutaj może też być mocno, mocną postacią, więc fajnie was zawsze tak im, też jeżeli nikt by tak, tak, no to też jest ważne, bo jeżeli nikt by się nie przeciwstawiał temu dużemu stackowi, to on by mógł tutaj robić sobie tak, tak zwaną, tak zwane to, co chciał, tak?
uważam, uważam, że bardzo dobry zawodnik, bardzo dobrze gra.
A jeżeli zobaczy, że ktoś zacznie go sprawdzać, ktoś zacznie też zagrywać przeciw, przeciwko niemu all-iny, to już będzie mu trudniej wykonywać takie luźne akcje.
No, w pokerze, w po-, w pokerze poza u-, umiejętnościami technicznymi gry, no bardzo ważny jest po prostu mental, tak?
Więc to działa dobrze na korzyść całego stołu.
To czasami, czasami odwaga i, E, I to, co można zrobić, jakby tutaj D- Dula Dalibor ma świadomość, że ciężko jest, e, teoretycznie myślę, ciężko jest przeciwnikom to sprawdzać e, jego bety, gdyż ryzykują, więc e, teoretycznie właśnie odbijając czy, czy robiąc c-beta, on też może uważać, ok, jeśli on na mnie betuje e, na największego stacka, to prawdopodobnie coś trafił.
Tak, a tu widzimy Dula Dalibor na small blindzie przeciwko Mateuszowi Rutkowskiemu. Kolejny all-in. Mateusz ma tylko około ośmiu blindów już po tym, jak zapłacił teraz dwa. A Dula Dalibor sobie bardzo komfortowo zagrał all-ina z dziewięć osiem suited. Wygrywa milion dwieście żetonów, więc widzicie, że jak ta przewaga się utrzymuje, a wręcz zwiększa. Tutaj jeszcze też Kajetan mnie poprawił, że Maciek zagrał nawet nie tyle c-bet, co przeczekał i później przebił przeciwnika na flopie, więc tym bardziej agresywne zagranie i, i bardzo tutaj pokazał, pokazał, że nie będzie łatwo sobie z nim radził przeciwnik, więc dziękuję za czujność.
Bardzo, bardzo mocne zagranie.
Revolution pyta, czy pozdrowi pan mojego kolegę Adriana Unika. Oczywiście pozdrawiamy. Mark Twain pytał, jaki był cap? To musisz zapytać, powie-, powiedzieć, czy chodzi o ilość osób, czy, czy o coś innego. Daniel Smoleń, witamy. Pakula, witamy. Daniel Rąbca, witamy.
Nasz tutaj chip leader e, Dalibor Dula e, generalnie już zarobił w turniejach live ponad e, pół miliona dolarów. Jest dwudziestym ósmym zawodnikiem w historii w ogóle Czech, e, całego pokera e, z największymi e, wygranymi dla tego kraju.
No to
Także bardzo, bardzo mocny zawodnik e, utytułowany, który e, prawdopodobnie, patrząc na to, że osiemnastego lipca grał jeszcze w Las Vegas World Series of Poker, to prawdopodobnie krótka przerwa, odpoczynek tygodniowy i, i przyjechał grać na kolejnym festiwalu. No i patrząc, patrząc na wyniki e, tutaj World Series of Poker, no naprawdę to, to robi wrażenie.
tak.
dziewiętnaste miejsce, osiemnaste, dwunaste, szóste.
No widać po grze było już, że nieprzypadkowa postać, ta, te wyniki tylko to potwierdzają.
Naprawdę bardzo dobry zawodnik. Drugie miejsce.
Tak, tutaj dużo osób pyta dalej o pojedynek. Casio, Amadeusz, pamiętajcie, od jutra śledzimy nasze sociale. Subskrybujcie kanał, też tutaj dzisiaj, jak już odpowiadamy na wszystkie wasze pytania, będziemy wdzięczni za, za to, że polajkujecie za to tą transmisję, przekażecie ją dalej, żeby jeszcze więcej osób mogło ją zobaczyć, bo naprawdę trzech Polaków na stole finałowym, czy czterech, jak to zaczęło się.
Bardzo, bardzo, bardzo ciekawa akcja tutaj.
Tak, a tu mamy właśnie,
Raczej będzie tutaj e, wejście all-in od Rutkowskiego Mateusza. E, Jest na małym blindzie, wie, że otwierać można szeroko. No raczej nie będzie mógł sobie tutaj pozwolić na spasowanie tej ręki i, i będzie to odbijało all-inem.
no tak, tutaj będzie bratobójczy pojedynek Polaków. Mamy Janczarskiego Michała, który otworzył z As-Dama, Rutkowski Mateusz na...
Za jedną czwartą stacka to jest też dobry call, więc tu będzie call od Janczarskiego Michała i zobaczymy flipa.
Tak. Szybka piłka. Tak. Wcześniej Sebastian z siódemkami odpadł. Zobaczymy, czy o oczko wyżej ósemki przyniosą szczęście Mateuszowi.
Flop bardzo bezpieczny dla ósemek, już tylko dwadzieścia jeden procent dla Azdama. Jeżeli ósemki wygrają, to byłoby korzystniejsze dla nas, bo byśmy obu Polaków tak widzieli dalej, a tutaj zapowiada się, że jeżeli nie spadnie ósemka, to mamy kolejną eliminację na siódmym miejscu.
No ale mamy damę, niestety.
Niestety odpada Rutkowski Mateusz. Jak widzicie teraz to bounty, które miał przed sobą, połowę, połowa trafia dla, tutaj dla przeciwnika, którego wyeliminował, od razu dla niego, a druga połowa będzie wzmacniała jego, jego tak jakby skalp, tak? Czyli to, co za, za jego eliminację będzie też.
Że, no ale zdecydowanie też jakby robiąc takie zagranie w teorii ten przeciwnik zaczyna analizować, że tu masz tą rękę dużo mocniejszą, tak? Bo myśli sobie, kurczę, ma drugie miejsce i, i zagrywa na mnie all-ina, gdzie wie, że może odpaść i nagle z drugiego miejsca zająć szóste, tak?
Tak, no
Stąd też e,
to jest korzystna sytuacja dla małych stacków, które nic nie ryzykując mogą czasami te przeskoki zyskać, ale na Michał widać, że tutaj przyszedł po zwycięstwo i naprawdę myślę, że
tak, a jednak, tak jak mówiliśmy, że Dula Dalibor może bez problemu e, tutaj na przykład właśnie Christofa kolować e, i prawdopodobnie na przykład w sytuacji mógłby nawet zaryzykować e, na te ósemki zagranie. Tak, wydaje mi się, że jednym z licznych raczej nie, nie, nie widzę teraz wszystkich staków, ale na pewno nie może sobie pozwolić na taką grę z Janczarskim Michałem, bo ma połowę, tak, ma połowę, ma połowę z Janczarskim Michał ma połowę tego co Dula Dalibor, tak, także wygrywając tutaj tego all-ina, no stałby się chip liderem, tak, więc otwierając tak szeroko, to z K sześć, no on nie mógł, nie mógł tutaj tego.
no powoli tutaj się zbliżają przeciwnicy już, bo mają, tak, zamieniają się miejscami już, tak. A tutaj też Michał też ryzykował mocno, bo Dula, gdyby go sprawdził, to nie dość, że mógłby jeszcze mocniej swoją przewagę zwiększyć, to dostałby też bounty za niego, więc tutaj dużo, dużo czynników mogło, mogło się wpłynąć na decyzję, ale przede wszystkim fajnie, że tutaj panowie nie, nie pękają, jak to się mówi, tak po prostu na robocie, tylko pokazują, że potrafią grać tego pokera, bo decyzja czasami wydaje się łatwa, ale to zupełnie inaczej wygląda na stoliku finałowym, na stoliku telewizyjnym, więc
Panowie, którzy przetrwali tutaj dwa dni y, grania, tak, po kilkanaście godzin, no to praktycznie no małe jest prawdopodobieństwo, żeby na tak dużym turnieju, nie wiem, w, na finałowym stole, czy nawet gdzieś tam e, na tych tam czołowych miejscach, no byli jacyś słabi gracze, no.
tak, to nie...
Raczej to już będą gracze przy, dobrzy lub bardzo dobrzy.
No też to tak jakby często powiedzieć, czasami ktoś, kto gra według kogoś słabo, dla kogoś innego będzie nieprzewidywalny i to jest na przykład też często, często dziwne i trudniejsze, a tutaj widzimy, że Michał Janczarski jest ostatnio bardzo aktywną postacią, bo niektórych imion jeszcze nie widzieliśmy w grze praktycznie, a Michał drugie rozdanie z rzędu, tym razem otworzył na buttonie z As dziesięć offsuit, czyli dosyć mocnym układem, a Balasz tutaj też aktywna postać, trzy betuje za praktycznie jedną czwartą staka z król osiem suited.
Mhm.
I zobaczymy, czy, czy Michał tutaj rozważa Bardziej zagranie za wszystko, sprawdzenie czy fold.
Bardzo mocne zagranie.
Myślę, że żadna opcja nie jest tu wykluczona, bo jest to...
To jest... Sytuacja jest taka, że będąc na dealerze zostają tylko blindy i e, masz, możesz bardzo dużo żetonów ugrać, a do spasowania są tylko dwie osoby, więc na tym dealerze on będzie otwierał y, bardzo szeroko, żeby ukraść te blindy, stąd ten Balázs Daribor mając K osiem suited y, będzie często przebijał, ale niestety dla niego no, trafił powiedzmy na y, gdzieś tam ten środek, nawet powiedziałbym, że górę y, zakresu Janczarskiego Michała, no stąd tutaj call i to, i to się
Tak, i tutaj mamy sprawdzenie i zasadniczo mi się wydaje, że mimo wszystko dosyć bezpieczny flop dla Michała, bo po pierwsze trafił asa, po drugie ma też opcję na streeta, jeżeli spadłby król, więc
Tak, bezpieczne, ale musisz wziąć pod uwagę, że to Balázs Daribor y, przebijał, a Janczarski Michał tylko sprawdził, stąd w, rozgrywając tę rękę, Janczarski Michał nie do końca otrzymał informację, z jaką ręką może grać Balázs Daribor. Dalej może mieć tam asy, dalej może mieć damy, jopki, każdą mocną rękę. Natomiast w momencie, jeśli Janczarski Michał dał tylko call, to prawdopodobnie to dla Balaza Tibora jest to informacja, że on bardzo rzadko będzie tam miał A K, asa z królem, króle czy damy, takie ręce, bo przy takiej ręce prawdopodobnie wsunąłby all-ina, czy, czy dalej by przebijał. Oczywiście zdarza się tak, że on tutaj może pomyśleć, że zostawię pułapkę z tą mocną ręką, ale zdarza się to niezmiernie rzadko. Raczej to jest w takiej sytuacji, więc Balázs Daribor, mimo że ma słabszą rękę, atakuje, atakuje mocno, gdyż bierze pod uwagę to, że nawet Janczarski Michał może nie mieć tego asa, a może, yy, a może wtedy uważać, że on ma tego asa, tak?
mnie cały czas się ciekawi, czy to bounty, które stoi przed graczami, nie wprowadza czasami w błąd, że ktoś zagrał all-ina, bo stoi przed nim kupka żetonów. Jak gracze mają dużo żetonów, to może nie, ale czasami jak ktoś ma mało, to to wygląda jak dla mnie, jak zwykle ktoś zagrywa all-ina.
Tylko że te żetony mają inny kolor, wiesz, więc jak się tutaj obserwujesz, to, to możesz wychwycić po tym, że, że mają inny kolor. Spada Jopek to jest bardzo ciekawa e, karta, bo teraz e, no, ten Jopek jest generalnie żywy i ktoś tutaj, z jeden z graczy może mieć tego Jopka, więc ona też zawsze no, mocno zmienia ten drugi Jopek sytuację. Tak samo y, otwiera możliwość y, już fulla, także już też tak chętnie nie będziesz tutaj grał z, y, z potencjalnym y, drawem do koloru, y, tak, czerwonego, gdyż ten kolor już nie będzie najmocniejszym układem, zawsze przeciwnik może mieć fulla, tak, więc ta karta bardzo mocno wpływa na to, jak może być tutaj rozgrywana ta ręka.
Tu
Prawdopodobnie wydaje mi się, że od Balázs Daribora albo zobaczymy fold, albo zobaczymy all-in bluff Ale raczej fold.
I tutaj piękna, duża pula wygrana przez Michała. Właśnie chciałem zobaczyć, czy Balasz będzie do końca wierzył, że jest w stanie wyrzucić przeciwnika, ale chyba, chyba już nie wierzył w to.
Nie, nie, potem jak otrzymał call i, i, i bet, to jakby on już wie, że przeciwnik coś ma, to jest bardzo mocne zagranie. W tej sytuacji możesz tylko wsunąć all-ina lub spasować.